When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there.
Cześć kochani, witajcie serdecznie. Jestem w Chorwacji, w Makarskiej, przy pięknym kościele Świętego Marka. Akurat trafiłam, słuchajcie, na próbę koncertu. Pokażę wam, zobaczcie, jak jest w ogóle pięknie. Pokażę wam troszkę Makarskiej. Jest piękna, jak cała Chorwacja. A dzisiaj wyjątkowo odbywa się próba orkiestry w kościele. Także jak już mówiłam, próba w kościele Świętego Marka na rynku.
Idziemy na ryneczek?
Zobaczcie, jak pięknie. Chłopaki oczywiście. Kodem. Słuchajcie, przy kościele znajduje się rynek. Można tu kupić wszystko oczywiście, co byście tylko nie chcieli.
I tako lipa.
Dobra, to teraz jak coś do herbaty, to sobie będę y, słodziła. To nie wiem, to który No, jest problem.
He, hoćete spróbować?
Do herbaty kasztan jest taki wyraźny, nie? Kasztan jest taki wyraźny do herbaty.
Izvolite.
Dzień dobry.
Cin olej, prošek vino. Ćete probat prošek slatki vino. Sweet wine. Probiram.
Dziękuję bardzo.
Ako ćete probat, ući.
O, i kupimy sobie lawendę. Dzień dobry. Lawendę do szafy. Po dziesięć. Piękny rynek przed kościołem. Ja się nie mogę oprzeć, słuchajcie, żeby wam jeszcze nie nakręcić. Patrzcie się, jak pięknie. No. <laughs> A tu jest piękna jeszcze uliczka. Tam już widać morze. Słuchajcie, jest wrzesień. Widać, że turyści jeszcze są, ale już nie ma ich tak bardzo dużo. Nie jest tak tłoczno. Także można spokojnie, słuchajcie, spacerować, nie ma kolejek, można spokojnie samochód zaparkować. Także powiem Wam, super. Idziemy jeszcze, chcę Wam pokazać port w Makarskiej. Pięknie, słuchajcie. Ja kocham na przykład takie uliczki. Kocham. A za mną port.
Zobaczcie, jak cudnie. I port. Udało nam się zaparkować samochód, słuchajcie. Zobaczcie, jaki widok. Tutaj zaparkowaliśmy. Jest niedziela południe, więc nie ma dużo ludzi. Po południu bardziej widać tu ruch. Ale zobaczcie, jak pięknie. Idę, bo chłopaki są głodni. Chcą już jechać. Słuchajcie, pozdrawiam serdecznie z Chorwacji. Zapraszam do następnych filmików. Buziaki. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.